Powstała taka akcja, żeby w tempie błyskawicznym wesprzeć Marka i wesprzeć Anię.
Magda Golińska-Konecko, witam w Barwach Warmii i Mazur, programie, który jest obecny w kilku regionalnych stacjach radiowych i telewizji Kopernik. A w studiu Plusa i Kopernika dziś Anna Piotrowska i Agnieszka Zapolska, współorganizatorki zbiórki na walkę z nowotworem Pomóżmy Markowi wygrać z chorobą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trochę długa ta nazwa. Powiedzcie panie, na co zbieracie konkretnie i kim jest Marek?
Kim jest Marek? Przede wszystkim Marek jest mężem Ani, a naszym przyjacielem. Okazało się, że potrzebuje pomocy, a ponieważ jest genialnym, wiecznie uśmiechniętym, najbardziej pozytywnym facetem, jakiego w życiu chyba naprawdę poznałam, zawsze skorym do pomocy, powstała taka akcja, żeby w tempie błyskawicznym wesprzeć Marka i wesprzeć Anię.
Od myśli do działania to była długa droga? Trzeba było ludzi namawiać?
<laughs> Ja mam wrażenie, że tej drogi w ogóle nie było. To był pomysł, a tak naprawdę chyba już następnego dnia zaczęło się działanie. No to, jak to się wszystko potoczyło, to w tej chwili wygląda, widać, ponieważ w ciągu 20 dni, bo 20 dni trwa zbiórka, mamy już zebrane 66 tysięcy złotych.
Zwłaszcza, że zebrały się dwie dynamiczne osoby w postaci Agnieszki Zapolskiej i Ilony Krajewskiej, które ruszyły świat.
Zgadza się. Zgadza się. To kobiety, siła w kobietach, teraz to dosyć mocno widać. Nie traciły w ogóle dziewczyny czasu na gadanie, tylko zaprosiły mnie pewnego razu do siebie na kawę. Powiedział, że jest taki pomysł. Agę znam od wielu, wielu lat, jeszcze z czasów, kiedy Marek to był mój narzeczony, a nie mąż. A Ilonkę znam krótko, ale to jak widać nie przeszkodziło w niczym, bo jest absolutnie natychmiastowa nić porozumienia między nami. I powiedziały, że jest taki pomysł i co my na to. No nie ukrywam, że mieliśmy trochę oporów, dlatego że z pomocą to jest tak, że dużo łatwiej udzielać niż o nią prosić. Zwłaszcza jeżeli się pojawia kontekst finansowy, prawda? Człowiek ma w sobie jakąś taką barierę, tym bardziej, że czasy są trudne, niepewne i jakby można było sobie najgorszy czas wyobrazić na taką akcję, to jest właśnie ten. Natomiast no tutaj czas jest kluczowym i rzeczywiście nie ma co tracić czasu, tak? Musiałam troszeczkę porozmawiać z Markiem, on też miał opory, ale udało się szczęśliwie, zgodził się Działa i jakby ja mu mówię, że to wszystko, co się dzieje teraz, to jest poniekąd laurka za całe jego życie.
Przy tego typu akcjach często pada pytanie, kto to jest, jak się prosi o to, żeby dołączył do akcji. Tutaj ewenementem jest też to, że bardzo wiele osób Marka nie zna, a każdy w zasadzie daje co może. Jedni pieką, drudzy gotują, ktoś tam zaprasza do siebie na weekend. No oczywiście teraz jest pandemia, więc z tym będzie problem, że będzie to odłożone w czasie.
Mhm.
Ale to są ludzie, którzy kompletnie często Marka nie znają i pomagają.
Tak, to prawda i ja na przykład widzę po swoich też znajomych, po moich przyjaciołach, to była kwestia tego, że rzucałam hasło, że taka zbiórka jest organizowana, że jestem jej współorganizatorką i proszę mi uwierzyć, naprawdę nie musiałam zbyt dużo tłumaczyć. I to jest chyba w tym wszystkim najpiękniejsze. No może to jest banał, ale to dobro chyba naprawdę wraca i w tej chwili to jest no mega dowód na to.
Przed wywiadem powiedziała pani, że choć rak to mało wdzięczny temat, to jest opowieść o sile ludzi, o tym, że im bardziej osobno, tym bardzo, bardzo bardziej chcą być razem.
To prawda. Myśmy poczuli potęgę mediów społecznościowych. Dlatego, że gdyby nie media społecznościowe, to jakby nie miałoby racji bytu, ale też z drugiej strony rak to nie jest temat medialny, to jest bardziej temat tabu, wstydliwy, to nie jest temat na Instastory, to nie jest podkoloryzowana rzeczywistość, to jest no, taka dosyć trudna, brutalna prawda pacjenta onkologicznego. Tak się nieszczęśliwie czy szczęśliwie składa, że jakby w mojej rodzinie temat jest wałkowany od już jakiegoś czasu, dlatego że ja 4 lata temu przeszłam mastektomię piersi i 4 operacje onkologiczne. Więc wiem, jak to wygląda, tym bardziej jakby wspieram i nigdy nie myślałam, że będę miała okazję się zrewanżować mojemu mężowi za to, że był wtedy ze mną w tych najtrudniejszych chwilach. No ale niestety mam taką sposobność i pracujemy, pomagamy też na miarę czasów, robiłyśmy bieg wirtualny. Taki każdy był weekend taki ostatnio przesłoneczny, 24-25 października, gdzie każdy wpłacał cegiełkę, dostawał numer startowy i we własnych okolicznościach przyrody, na koniu, na rowerze, tak, był z nami, tak?
Jak mógł.
To też znak solidarności i bycia razem w tych czasach, kiedy musimy być osobno niestety.
Licytacje, zbiórka wciąż trwa, licytacje wciąż trwają. Powiedzmy w takim razie, ile udało się zebrać?
Na dzień dzisiejszy mamy ponad 66 tysięcy złotych. Tak jak powiedziałam na początku, to jest 20 dni, kiedy działamy, a mamy już ponad 66 tysięcy złotych. No i oczywiście licytacje nadal trwają. Już mamy kolejne pomysły przed nami, więc myślę, że będzie dobrze.
Czyli można powiedzieć siła kobiecej solidarności, babskiej przyjaźni, która rusza góry.
To prawda.
Dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi były Anna Piotrowska i Agnieszka Zapolska, współorganizatorki zbiórki na walkę z nowotworem. Pomóżmy Markowi wygrać z chorobą. A nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.